Widzę, jestem debilem, jestem debilem.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w Pokemon
Tak na nie. Ja nie pamiętam, gdzie było jakie miasto.
Heart Gold Randomizer Nuzlocke, gdzie wszystko może się zdarzyć.
Ale wiecie co, ja już biorę po mieście. Jakby mi coś kazało przyjść.
Postanowiłem, że podejdę do tego znowu. Podejdę do tego drugi raz. Ale tym razem zamiast Soul Silverów będą Heart Goldy. Oczywiście jest moja piękny mikrofon, biedny. Spokojnie, po świętach będę lepszy, może będzie mnie lepiej słychać. Może na razie go zobaczycie. Może nie. Tu mam ciastka. Będę się napierdzielał. Napierdzielam się ciastek. Podczas nagrywek. Bo mi wolno. Mam nadzieję, że
Mam nadzieję, że wam się podoba.
Dobra, wracając. Pokemon Heart Gold Randomizer Nuzlocke. Nie Ultimate Randomizer Nuzlocke. Nie Egglocke, nie Soul Link. Randomizer Nuzlocke. Heart Gold. Pokemon.
Rozchodzi mi trochę łapkowania za to, że nie robię nic. Trzymajcie się, cześć.
Powinienem to zastopować, bo ja tu mam pana Piotra odpalonego. Niciula, nie wiem, gdzie jest mój pilot. Okej, wracając. Ja jem ciastko. Ja jem ciastko, a wy czytacie tekst. No ja nie będę wam czytał. Macie, umiecie czytać. Witam nas profesor Oak. Bardzo szybko. Napój. Szczerze mówiąc, gdybym nie nagrywał, po prostu bym sobie to przeskipował. Ale dlatego, że nagrywam, to tego już nie przeskipuję. Specjalnie, żebyście wy sobie poczytali. Ja jem ciastka, wy czytacie.
Oczywiście, że jestem kobietą. Znaczy, tylko chłopakiem. Moje imię? Jak wrzucę to, zanim Soul Silvery, w sensie Soul Silverów w ogóle nie wrzucę, to nie będziecie wiedzieli, miałem problemy techniczne z Soul Silverami. I ogólnie do tego haka jak gadanie mamusi moglibyśmy sobie przeskipować, ale to... Dziękuję. To, czego nienawidzę w grach Pokémon, to że jak wy to czytacie, to ja nie mogę przeskipować to za pomocą Speed Boosta. Idziemy do profesora Elma. Oczywiście podczas tego zapiszemy, nie będę wam przy... Oh my fucking god. Oh my fucking god. Dobra, ciul! Zaczynamy od nowa. Oh no. Będę leciał na tym jednym slocie po prostu. Serię. Bo ja mam zapisane Shiny Goldy, jak sobie przechodzę sam. Też Nuzlocka. I nie będę leciał po prostu na tym jednym slocie. Żeby nie było. Ja mam bardzo mało internetu. Lubię sobie te piosenki w lobach. Uwaga, czy mi się dobrze zrandomizowało? Oh my fucking god! Nie, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nie ma mojego lorda psa? Dlaczego? Gdzie jest mój lord pies? Halo? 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 Gdzie jest mój lord pies? Halo? Dobra.
Bierzemy roślinnego Bulbasaura. Gdzieś... O tak! O tak, Mateuszu. O tak, Mateuszu. Mateusz. Dobra, tam przez to przeskipuję, bo już mi się nie chce, szczerze mówiąc. On nam tu daje potiony. I tak. Stąd tu. Tu wam po prostu będę przyspieszał, dopóki nie spod... Mama nadaje. Pokegira. Tu jeszcze się z Elmem bawimy. Przepraszam. Miejmy nadzieję, że nie będzie problemu z dzikimi Pokemonami. Co tu mogę zdobyć? Pierwszym Pokemonem jest Zubat. Czy będę miał animację ataku? No niby jest. Ale i tak będę wam walki przez skipy. A ja ogólnie... Triko tu może być! O mój Boże. O, ten chyba dziadek daje nam buty do biegania. Ej, ja i tak będę leciał na speed boostie. Bo lubię na speed boosta, on tam gada nam, że jest morze, Poké Center. I daje nam running shoes. Dziękuję. Nareszcie mogę biegać i na speed boostie lecieć. Ogólnie sprawdziliśmy naszą córki naszego Mateusza. Relaxed. Może nie najlepszy. Statystyki też nie najlepsze jak na Mateusza. Nie być lepszy. Dobra, ale przynajmniej wiem, gdzie można zdobyć jeszcze inne startery. A, i ogólnie w zasadach Randomize Local chodzi o to. Jeśli mój Pokémon zginie, padnie mu już HP do zera, no to nie żyje. Ale oczywiście mogę też zrobić tak. Zasejwujemy. On nam daje jeszcze tylko mapę.
I lecimy dalej, tu. Co ja mam ogólnie mówić? No grze ja w grze w Pokemon normalnie. 7. level biłem na Chinchu. Tu nas dziadek zatrzymuje, bo mamy zbierać dla niego aprikorny. Oczywiście ja będę zbierał te aprikorny specjalne, żeby później mieć fajne z tego bole. O, tu można takiego Armaldo fajnego spotkać, ja oczywiście nie będę z nim walczył. O, takiego Feraligattra. Uciekaj. Mateusz. No i co? W tej serii chodzi o to, żeby rozdupić Elite Four. O nic więcej w tej serii nie chodzi. Ale chyba jednak powrócimy do Soul Silverów niż do Heart Goldów. O, Chikorita. Dlaczego tu jest w ogóle tyle starterów roślinnych? Powiecie mi? No z takiej Poochyeny też bym się ucieszył Mightyena, nigdy nie trenowałem Mightyeny. No, Vileplume'a to już bardziej trenowałem niż Mightyena, bo Vileplume mi się w Fire Redach przydawał. No i tu przychodzi nasz rywal, który ma Cherubi, która nam nic nie robi. My jej podobnie. Ogólnie teraz idę do Elma. No i co? Mówią, że trening czyni mistrza. Dlatego ja poza nagrywkami będę trenował. Szkoda, że Vine Whip nie działa tu jak Rock Climb normalnie. Będziecie mieli też fazę jak ja przycinam tą grę specjalnie dla was. Ej, siebie nazywamy. Kto może być teraz moim rywalem? Kto może być moim rywalem? Jakby cię nazwać? Kto może być moim rywalem? Ej, dobra, nie będę. Nazwę cię Rudy, bo nie mam pomysłu. Jesteś Rudy. No po prostu Rudy, dobra, daj mi spokój już. El, wiesz co, nie, Mr. Jak, dzięki, stary, ale...
Rata wam i Rattaty pokazuję. Ja to wam będę po prostu skipował, bo mi się nie opłaca tego wam pokazywać. Przecież my wiemy jak... Uwaga, kto będzie moim pierwszym Pokemonem na tej drodze? Powiedzcie coś dobrego. Nie, nie najgorzej, ale mogło być lepiej. Dziękuję. Gdzie jest Bobak? Gdzie jest Bobak? A co mogło jeszcze być? No, w Transformamy się bardziej, dużo bardziej cieszył. Mime Juniora tym bardziej. Oj, zuba, to by było po prostu piękne. Route 46. Droga, na którą łapiemy nowego Pokemona i pierwsze co? Kolinie, bo walnąłem się. O Boże, Finion. Fineon. Phineas i Ferb. Fuck! Dobra, mamy dwie szanse, pamiętajcie. Blastoise, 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 Blastoise. Blastoise! Kici w dupsko. Ale pamiętajcie, że mamy jedną szansę, bo od niego uciekliśmy, ale po prostu nam zmarnował całe bole. Potem Venom nam zmarnował dwa bole. 10. 2000, a potem po prostu tu zbierałem podczas walki. Żubacik, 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 żubacik. A, miałem to Apricorna, dobra. Lecę. Wyłapię to. Może nie Blastoise'a, ale coś innego. Uwielbiam to. Oj, ta gra mnie rozpieszcza. Jednym taklem go nie zabijemy. Drugim taklem też nie. Chyba że walnie kryta. Proszę cię. No nie! Ej, dobra. Wybrałem Cyndaquila, to muszę złapać Cyndaquila. Dawaj! Dawaj! Jest! Jest, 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 jest.
Spotkam Rampardosa, to nazwę go Bandura. Mamy jednego z moich ulubionych Pokemonów. Typu ognistego. Tym bardziej jak ewoluuje w Typhlosiona. To jest wtedy OP. Cyndaquil jako Quilava to jeden z bardziej prędkościowych Pokemonów. Prędkościowych, co ja mówię. Dobra. Row numer 30 i co my tu mamy? Parasect. Dziękuję. Grzyb. Grzyba. Potion. Potion, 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 potion. Nie wróciłem się po tego Apricorna, czy nie? Oczywiście, że nie. Taki dodatkowy apricornik to jest dobra rzecz. To nie zbiera apricornów, potem się w piekle gotuje. Czekajcie. Dobra, sprawdzimy, mamy 17 minut samego chodzenia. Z segmentu tego całego. O, Poochyena. Dobra. O fuck. Okej, czyli tak. Witam nas w skład Mateusz. Relax, Nature. 10. level i z niezbyt special defa ma dużego i defa. Potem mamy Bobok. Bobok, który nie wiem, czy przeżyje do następnego odcinka, ale jest Bobok. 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 I też Relax Nature z bardzo słabymi setami. Nitro, który mildem jest. I ma dużo. I ma dwa tylko Blaze, Fire Type Moves. Dobra. I Lonely Grzyb. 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 Grzyba, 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 grzyba. Grzyb, który nie jest zbyt słaby, ale też nie jest za dobry. Więc on chyba przeżyje. Dobra, był z wami Bartek i to był pierwszy odcinek z Pokemon Heart Gold Randomizer Nuzlocke. Dziękuję bardzo, do widzenia.